Dzień dobry Państwu. Dzisiaj nagranie z Parlamentu Europejskiego w Strasburgu po posiedzeniu Komisji do Spraw Pegasusa, gdzie przedstawiałem informacje na temat tego, w jaki sposób byliśmy inwigilowani tym nielegalnym oprogramowaniem i jakie to ma konsekwencje dla każdego kraju. Mówiłem o tym, że Pegasus wskazuje na to, iż mamy do czynienia z kryzysem demokracji, z zbliżaniem się autorytaryzmu. Jest takim wskaźnikiem mówiącym o tym, że mamy do czynienia z jakimś zagrożeniem dla tej demokracji. W Polsce, w przeciwieństwie do innych państw unijnych, które też stosują Pegasusa, ale nie ma takich informacji, w Polsce Pegasusa stosowano do zwalczania opozycji demokratycznej. Stosowano przeciwko Brejzie, stosowano przeciwko mnie, przeciwko innym osobom, które w jakiś sposób zagrażały władzy. Chodziło o to, żeby po prostu znaleźć haki, znaleźć kompromaty, znaleźć coś, czym można oskarżyć. W moim przypadku robiono na przykład stenogramy moich rozmów z Donaldem Tuskiem, zarówno prywatnych, jak i tych, które miały charakter zawodowy, związany z tym, że reprezentowałem Tuska w kilku postępowaniach. To są rzeczy, które są niedopuszczalne pod jakimkolwiek pozorem. Nagrywanie rozmów adwokata z klientem. W moim przypadku również niektóre moje rozmowy, na przykład porady dla jednego dziennikarza oskarżanego przez PiS o zniesławienie funkcjonariuszy PiSu, te porady z mojego telefonu Pegasusem pobrane puszczała telewizja publiczna po to, żeby w jakiś sposób pokazać, że ja bronię przestępcy. Jakby się czymś innym zajmował adwokat w sprawach karnych. A <laughs> na dodatek w sprawie, w której ten człowiek w ogóle nie był przestępcą. Inna rzecz, maile, których używałem z klientami, były publikowane w mediach i później oskarżono mnie przed rzecznikiem dyscyplinarnym, że naruszyłem tajemnicę adwokacką. Oczywiście sprawę umorzono, bo nie było żadnego nadużycia z mojej strony, natomiast pokazuje, w jaki sposób PiS również będzie wykorzystywał te narzędzia do walki wyborczej. Zbliża się rok wyborczy, właściwie już jesteśmy w roku wyborczym. Te wybory będą w moim przekonaniu uczciwie policzone, ale nieuczciwie przeprowadzone. I używanie Pegasusa, używanie tych programów nielegalnych będzie jednym z elementów nieuczciwego stosowania instytucji, która powinna być przewidziana na wyjątkowe przypadki. I to jest również zagrożenie dla naszej demokracji. Musimy być tego świadomi, że tego typu działania przeciwko opozycji mogą być stosowane.
Na sali dzisiaj był obecny pan poseł Tarczyński, który w bardzo agresywny sposób próbował przerywać przewodniczącemu, pani prokurator Wrzosek, mi. No widać było tę agresję, bo ci ludzie się boją. No przecież wszyscy właściwie są oni poumaczani w jakieś różnego rodzaju relacje, że wskazują osoby do spółek Skarbu Państwa, że w jakiś sposób naruszają prawo i ponieważ nie boją się konsekwencji, nie boją się odpowiedzialności karnej, bo prokuratura jest w ich rękach, to robią co chcą. I teraz bardzo by nie chcieli utracić tego statusu. To jest wstawka również przyszłorocznych wyborów, bo my również sprawę Pegasusa wyjaśnimy bardzo dokładnie. Także bardzo jestem wdzięczny komisji za zaproszenie w tej sprawie. Było bardzo ciekawe posiedzenie, bardzo ciekawe spotkanie. Relacjonowały to częściowo media w Polsce, TVN24, Polsat. Mam nadzieję, że Państwo mogliście oglądać ten program w całości. Ja wszystkich serdecznie pozdrawiam i zachęcam do subskrypcji kanału. Dziękuję uprzejmie.